I'm a soldier, yeah, I told ya. I'm on a mission, I'm switching, I'm all over. I'm a soldier, yeah, I told ya. I'm on a mission, I'm switching. Listen, I'm trouble. Yeah, yeah, I can't keep still, I can't keep still. I'm trouble, yeah, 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 I can't keep still. I, yeah, I addicted to multiple female.
Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Far Cry trzy. E, pomiędzy odcinkami nazbierałem sobie troszkę zielonych liści, tak żebym miał już co, czym się leczyć. E, ale z tego co pamiętam, też miałem tutaj jakąś, jakiś punkt umiejętności do rozdania. Tak, nawet trzy, patrzcie. Dobra, więc co by sobie tutaj włożyć? E, to jest jakieś takie do dupy mi się wydaje i mi zbędne. E, to w sumie też można sobie wziąć. Ze strzału, no nie korzystam, ale mam jeszcze do zrobienia kilka polowań, także chyba to się przyda. I mówiąc szczerze, zaraz chyba będę mieć, co mam tutaj zrobić? Śmierć przestworzy, dobra. A to rewolwerowiec i... Dobra, no to cóż, trzeba chyba wziąć to, nie? Dobra, okej. Także śmigamy sobie do obozu Delta, bo stamtąd jest właśnie najbliżej do misji. Z tego co pamiętam, tak jest, obóz Delta. Obóz Delta. I lecimy do następnej misji, do Hoyta. Pozostało chyba do, do końca gry pięć misji, lecz e, na tym moja przygoda z Far Cry'em się na pewno nie skończy. E, będę chciał z wami sobie zrobić e, questy fabularne, czyli te z mm, niebieskim wykrzyknikiem. Oraz może jakieś takie luźniejsze odcinki. Zobaczymy jeszcze, co z tego wyniknie. Eee, póki co nie mam pomysłu na grę, ani nie wiem po prostu jaką grę zacząć, także... Także no... No ciężko jest, bo chciałbym zastąpić podobną grą, prawda? Eee, aha, dobra, to poczekajcie. Chociaż mogłem go sobie przejechać, zobaczyć jak... Jak ten, <laughs> jakby zareagował.
Trade?
Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
Sam, you're American?
Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
Oh, Uncle Sam. I get it.
Yeah. One of the founding fathers, I think.
You might want to look that up.
Forget it. Let's put some candles on this cake.
I bym sobie robił taką jedną misję fabularną na odcinek.
Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the fifty cal.
I wiecie.
Blitzkrieg!
O, ale weszło.
Co ja mam zrobić? Zniszcz te kluczowe obszary. Hmm, no dobra. Może ten sam troszkę już nie domaga. Sam nie żyje, no super. Hmm, nie wiem, ja mam rozwalić? Nie wiem, wjechać w tamte, te, te, te... Mm, miejsca, czy, czy jakoś, nie wiem. Fajnie byłoby wyjść z kamery wewnętrznej. Teraz to ja dostałem nawet. Cholera wie, o co chodzi. To wiecie co, zrobimy tak. Ty sobie tam strzelaj, gościu. A ja się wystrzelam troszkę jeszcze w nich. Sam nagle się uzdrowił, co mnie bardzo cieszy w sumie. Huknie? Nie hukło. Ale teraz raczej huknie. What the fuck? Gdzie jest Sam? Dobra, tam jest. Mam nadzieję, że to przeżyjesz. Aha, super, w tekstury. Okej. Aha, ja miałem tutaj tylko wejść. Zwijamy się stąd, gościu, zwijamy się stąd, zwijamy się stąd i to szybko. Lo, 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 padnę. Bo nie mogę wyjechać tyłem. Co tam jest z tyłu, no? Jakieś beczki, kurwa. O, sam nie żyje. O, fuck. To moment. To jak już wiem, o co chodzi, to gitara. No, teraz już sobie poradzimy, bo ja mam to po prostu wejść, ja nie, nie mam tego niszczyć nawet.
Dobra, ty, to, ty sobie tam strzelaj. <clears throat> A ja szybciutko wyjdę, wejdę tam do tego. Ziup. Wchodzę. I wyjazd. Wyjazd cicho i nie ma mnie tutaj. Wypindalać. Teraz tutaj trzeba wejść. Dobra. Chyba to nawet nie o to chodzi. Ale cóż, zobaczymy zaraz. Dawaj! Dobrze. Dobrze. Chwila wytchnienia chyba tutaj. Chociaż chyba pewnie też niekoniecznie. Bomba. Ups, chyba ktoś we mnie strzelił z R P G A. Ups. Kurczę, trudne to. No nic, śmigamy dalej. Napierdzielaj, napierdzielaj tam, tam sam, napierdzielaj. A, już wiem, o co chodzi. Dobra, przecież ja nawet tego nie zniszczyłem, ty. Ja miałem tutaj, dobra, Jezu, fail życia. Kolejny. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Dobra. Osłaniaj. A ja się zwijam. Co oni mu zrobili? To jest niemożliwe, przecież miał full H P. O. Sam nie żyje, sam nie żyje, sam nie żyje. Boże, czy ty to widzisz? No nic, spróbujemy inaczej zrobić. Spróbujemy zrobić tak, że... What the fuck, co za miejsce?
O, zniszczono. Okej, mnie to pasuje. Sam teraz sobie tam radź. Ale teraz ja sobie chyba nie poradzę. Chociaż... Kuźwa, ten gruby. Wow. Na farcie. Gdzie to jest? Na dole? Tak. No. Cofaj. Cofaj. Dobrze, pierdykło. Pierdykło, jest fajnie.
There are too many of these reservoirs!
Nie jest za dużo, poradzimy sobie. Olejemy na razie ten, pojedziemy do tego. Kurde, te tutaj też są, ja pierdykam. R P G! Dobra, ziomeczku, dawaj. O, jaka skurwysyńska misja, no. Dobrze, podpiął to, zwijamy się, zwijamy się. No, nie wyjadę stąd, nie wyjadę stąd. Nie, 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 nie. Poszło. Poszło chyba. Jest, hukło, zajebiście. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, bardzo fajnie. Podejdziemy od tej strony. Z R P G do mnie, z R P G, kuźwa. Dobrze, zdjęli, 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 zdjęli. Teraz ja się wbijam tam. Osłaniaj, osłaniaj.
Sam nie żyje, no. Hmm. Tak sobie padłem, o. Jezu. To nie moja wina, że on padł. Moja wina, nie moja wina, także... Y. No nic. Panie Sam Becker. Trzeba by się streścić.
Time flies when you're having fun.
No leci strasznie, leci strasznie, nie powiem. Będę sobie tutaj porać, co? Będę wdzięczny. Pojawię się teraz z lewej strony. Pewnie. A nawet nie. Dawaj, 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 zwijam się stąd, zwijam się szybko, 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 szybko. No pojawili się z tej, no. Co za dekle. Dawaj, dawaj, dawaj. Uciekamy, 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 uciekamy. Dobrze. Jest, udało się.
Time flies when you're having fun. One more.
Jak to one more? Już. Teraz tylko gdzie jest ten y, punkt kontroli? Y, gdzie my jesteśmy? Tutaj. Teraz na lewo, okej. Na lewo. O, wy tępe dzidy. E, widzę, że tego się nie da po prostu rozwalić. Trzeba chyba przez centralne tutaj. No już prędzej. Dobra, brama jest z tyłu.
Man the machine gun. I am going in.
Okej, teraz mam bronić, tak? Ja. Pierw strzelców, sam pamiętaj, jak będziesz drugi raz na wieżyczce, pierw strzelców się zdejmuje. O fuck, właśnie takich chyba er pe gów załatwili mi sama kilka razy. Wow, ile mięska.
Gdzieś tam widziałem kogoś. Tam dokładnie na strzelcu. Nieco życia. Dobrze, tutaj nadchodzą.
I'm driving.
Gdzie mi tam na tego? Helikopter bez jaj.
He's going to blow.
No to jedź, panie. Moment, to kto ma prowadzić?
Kill them all.
O, sam nagle ten, sam nagle się ruszył, idealnie. Sam ma zapłon, wow, wow, wow. Ale sabotaż, ale sabotaż. No nie powiem, ta gra ma zrąbany skrypt prowadzenia pojazdem przez bota. Totalnie, nie? Jeszcze powiedzcie, że...
Victory is ours!
We did it.
America!
Okej.
Yeah! Now we put the cherry on top. We'll kill Hoyt at the poker game! Don't leave me hanging. Ah, meet me back at Hoyt's compound.
Przecież dopiero tu byliśmy. O co kuźwa chodzi? Coś tu mi tutaj nie pasuje. Zauważyliście, że on tak jakoś dziwnie prowadził. <clears throat> Tam my niby zginęliśmy. No nic, dobra.
Man the machine guns! I am going in!
Okej, nie mam pytań. Nie mam pytań. <clears throat> Bugi wszędzie bugi. Żeby tylko mnie nie zajumali, będzie dobrze. Wow, R P G, R P G już latają. Tu biegnie sobie jakiś jeden pojedynczy klusek. To było ich trochę widziałem.
Wyleczmy się sobie, co?
He's going to blow!
No, teraz już ładnie pojechał.
Kill them all! Scheiße!
Bo wcześniej on nas zabił, tak jakby, zauważcie. Bo była scena, że spadamy z tego, z tego całego klifu. I nawet taka muzyczka, że się właśnie zabiliśmy, nie? O, teraz nie było.
Victory is ours!
We did it.
America, fuck yeah! Now we put the cherry on top. We'll kill Hoyt at the poker game!
Widzicie tą broń po prawej? W rogu?
Don't leave me hanging. Ah, meet me back at Hoyt's compound.
O, o. Ona lata. Jest czarne złoto. No i pojechał w piździec. No a mnie zostawił na środku pustyni. Dobra, dżungli. <laughs> Różnica jednak jest, nie? To wiecie co, żeby nie zaczynać następnej misji, już jest dwudziesta minuta, to skończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek, w którym będziemy standardowo lecieć dalej z fabułą. Wezmę sobie to. No i co, pozdrawiam was bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć!